Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was z powrotem w grze Monomyth. Kończymy to demko prawdopodobnie w tym odcinku. Wyrzuciłem tu parę rzeczy, bo mi przeszkadzały. No i idziemy zobaczyć do tego budynku tutaj obok, czy tych baraków, czy... No, nie wiem, co to za budynek. Idziemy szukać kolejnej pieczęci, żeby przejść dalej. Witam. Ciekawe mnie, czy... Kurde. Czy ja mogę coś mu tym zrobić? Chyba nie bardzo. Tarcza mi się przyda. Ej, a może ja spróbuję rzucić w niego tą bombą ognistą? Ekstra. Nie to miałem na myśli, mówiąc, żeby użyć. A, w ten sposób się to robi. Dobra. Będę wiedział. Dobra, wracamy tam. Gdzieś tu jeszcze strzały chyba zostawiłem. Tak. Dobra, jest miejsce, to możemy je zabrać ze sobą. Wodne strzały. Nie chciałbym się zabić. Spróbuję go, bo nie wiem, jak to działa do końca. Spróbujmy to zrobić tak. A, nie zabił go. Dobra, zabity. Tu jest kapliczka, to trzeba było sobie ją zaznaczyć. O. Tarcza, przyda się. Dobra. Tak poziomu 100 nie wbiję. Więc wystarczy, co to mam, ale ta tarcza się przyda mega. Jeżeli znowu na nich trafimy. Dobra. O, użyto klucza do baraków. Tu nic nie ma. No oni się wszyscy pozabijają. O, jakiś duży? Czy mi się wydaje? Ciekawe, czy dzięki tej tarczy jakoś mniej zużywam energii na blok. O kurde, to jest trochę głupie. Nie mogę pozwolić, żeby mi ta stamina spadła. Bo wtedy tak jakby nie chce się ładować. Trzeba odczekać trochę. Mam nadzieję, że to odzyskujemy całość. O, skubany, że go nie zauważyłem.
Taka trochę mało dynamiczna walka. Spróbuję go w łeb walnąć. No zgiń, rzecz. 10 za niego. A jakiś lepszy? Zobaczmy. Nasz jest krótki. A niczym się chyba nie różni. A, nie wymaga tego. Żadnych umiejętności do używania. Ciekawe. Coś tu jeszcze jest. Piecyk, żeby się ogrzać chyba co najwyżej. Dobra. Znowu użyto klucza do baraku. Ale to można wejść na górę, to jakieś grzyby są. Tu też można gdzieś wejść. Tu jest zamknięte. A, myślałem, że jakieś strzały tu będą czy coś, ale... A, tu są. Nic ciekawego. Czy dam radę to otworzyć? Nie. W tym momencie żałuję w ogóle, że dałem punkty w ten. W tą umiejętność otwierania zamków. Bo lepiej było dać na coś innego chyba. O, jest tu coś? Nie, chyba nic tu ciekawego nie ma. Wskoczyłem, żeby się zablokować. Dobra. Pewnie pieczęć czy coś jeszcze tutaj będzie. Muszę uważać z tym bieganiem. Ta miejscówka to w sam raz na bossa. Za szybko rzuciłem. Za późno. A tu jeszcze strzały są. No nie wiem, gra z tą staminą taka się wydaje trochę. Bardzo przez to powolna. Ogólnie przyjemnie się walczy, ale nie wiem, czy łatwiej nie byłoby magiem właśnie grać. Gdzie on poleciał?
O, na niego trzeba uważać. Zobaczymy, bo jak wybiegnie na mnie od razu, to spróbuję go rzucić. A jak na złość on teraz nie chce. Gdzieś tam stoi. Ej. On też ma tarczę. No kurde, jaki uzbrojony jest. Spróbuję stąd wyjść, bo nie wiem, czy ich tu więcej niż jednego nie ma. Znaczy mi po prostu przebije przez tą obronę moją. Kurde. Tak chyba najlepiej w tej grze walczyć. Ej, czemu ja nie mogę wziąć jego tarczy? Bo on ma taką lepszą w sumie. O. Tutaj chyba nie ma sensu w ogóle stać i się bronić tarczą czy czymkolwiek. Tylko lepiej po prostu iść się bić z typem od razu. Kto tu jeszcze jest? Jakieś dźwięki dziwne słychać. O, ktoś chodzi. O. Pełny ekwipunek. Co ja mogę wyrzucić? Mogę zjeść tutaj. Nie wiem za bardzo, co mam wyrzucić. Skoro wyrzucać to... No dobra, tą pałkę wyrzucimy, myślę. Okej. To się przyda na sprzedaż. To magię daje, czy... A, już się nie świeci. Nie wiem, co zrobi ten czar. Muszę zobaczyć. Aha. Wiaterek. Okej. Dobra. Zamknięte. Otwarte. O, zobaczmy tu obok. Tutaj słyszę jakieś niepokojące dźwięki. No to też jest wejście na górę. Z czym tu jest na jakiś niższy poziom. No znowu ten łeb. Kurde, jak ja mam mało tej staminy.
Czy to jest bez sensu taka walka trochę? Aj. Tak, dobra. Czy ja coś mam, żeby tam zarzucić? Mam ten tutaj miecz, to nie. Surowe mięso, a mogłem je ten rozpalić. To jakieś czary mogę tym zdjąć chyba. To mamy. Książka nam niepotrzebna do niczego. Tu coś właśnie włączyłem, nie wiem co. A, dobra. To jest ta pieczęć chyba ostatnia. Okej. Tu mamy to. Zamknięte. No niestety. Tu jest to wejście, które sprawdzałem. Tak, przeszedłem tutaj. Okej, dobrze idę jak na razie. Tam drzwi były zamknięte. A, tu też są zamknięte, kurde. Zbyt skomplikowany niestety jest. Dobra, to zeszliśmy na dół. Czyżbym miał w jakiś sposób tam biec z powrotem? Jakiś skrót nie powstał przypadkiem teraz? Czy po tych klockach teraz tam zeskoczę? Szkoda tylko, że do tych pomieszczeń nie mogę wejść. Z tego co rozumiem, ja to bez tego klucza to ja tu nie wejdę. Znaczy klucza. Bez żadnego klucza to tu nie wejdę, więc nie ma co liczyć, że mi się uda. A zobaczmy, czy tym czarem można chociaż zgasić powietrze. Znaczy pochodnie. Wow. Co za potęga i moc. Dobra. Schodzimy sobie na dół. O, tu też nie wejdę, bo to też było zamknięte, jeżeli dobrze pamiętam. O. Zobaczmy, czy coś tutaj jest. O, skrzydełko. Czy tam piórko. Z jakiegoś tam drzewa. Czy coś w tym stylu. Dobra, zobaczymy. Czy ja mogę jakoś tutaj sprytnie zejść po kamyczkach? Mogę. Żebym się teraz nie zabił, albo żeby mnie nie z jakimś sposobem nie zepchnęło. Au.
No i dobra. Chyba mamy wszystkie te pieczęcie. Pieczęci? No, te znaczki. Idziemy zobaczyć. Ale obstawiam, że to będzie koniec dema w tym momencie. Gdzie to jest? Tutaj. Bardzo. Aha, tutaj. Taki efekt, że jak dojdę, to koniec gry, tak? No, dziękuję za zagranie w demko. No ja również wam dziękuję w tym dokończeniu tego demka. No, akurat nie wiedziałem, że ono się skończy tak szybko już, więc no, nie wyszło. Całkiem przyjemnie się pograło tą chwilę, tylko ta walka jest taka trochę. No nic, to tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w innych seriach. Siemaneczko!